Cześć, witajcie, tu Magda z kanału Drobiazgi co cieszą. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje prace, które wykonałam w tegorocznym Scrapmasie u Asi Szulik. Było wspaniale jak zwykle, mnóstwo inspiracji i tym razem w tym roku byli również goście, którzy przygotowali niesamowite rzeczy. Ja oczywiście z chęcią wzięłam udział i chciałam Wam pokazać prace, które wykonałam. Część z tych prac, no niestety już <laughs> rozdałam, ale większość jeszcze została. Powiem Wam tak. Pierwszą pracą, którą wykonałam, to była kartka z shakerem. To był drugi dzień Scrapmasu. To jest moja karteczka wykonana. I tutaj mamy shaker, śnieżek. Tak wygląda kartka shakerem. Co na razie będę tutaj odkładać. W trzecim dniu wykonywaliśmy kartkę z okienkiem. I to kartka była przygotowana przez gościa Asi. Tak wygląda karteczka z okienkiem, z szybką przeźroczystą. Tak się prezentuje. Kolejna praca to były papierowe polisencje, które już wykorzystałam w swoich pracach kolejnych. Także luzem niestety nie mam. W piątym dniu bardzo proste kartki, czyli wykonaliśmy takie proste karteczki. Ja tutaj użyłam do tej kartki z skrapka, a tutaj tekturek. Tak się prezentują proste karteczki w moim wykonaniu. Kolejny dzień to polisencje z Farmiranu, które również rozeszły się, są widoczne w pracach. W ósmym dniu kartka w nietypowym kształcie. I ja wykonałam, słuchajcie, karteczkę w kształcie rękawicy. Tak się prezentuje. Papiery Lemon Craft.
I tutaj mamy odcisk takiego skrzata, papierowe polisensje, które wcześniej wykonałam i mnóstwo dekoracji, mnóstwo tutaj najróżniejszych skrapków. Jest dosyć przestrzenna. Tak się prezentuje. Dalej kartka do koperty i to był 9. dzień. Kartka do koperty to pamiętam, Mateusz Jucha prowadził. Tak się prezentuje. Moja wersja właśnie tej karteczki do koperty. Dalej. 10. dzień to był świecznik kamieniczka. Przepiękny. Ja niestety nie miałam, musiałam kombinować sama. I u mnie, jak widzicie, powstała taka kamieniczka z tektury, z folderu do wycisku. Tutaj miałam taki folder z cegiełkami, który już też wykorzystywałam wiele razy. Tak wygląda moja kamieniczka. Tutaj ma wejście właśnie, w środku jeszcze jest świeczuszka. Tu jak widzicie, klejem na ciepło zrobiłam takie jakby zaśnieżone tutaj daszki i tu parapety. Posypałam sztucznym śniegiem i tak się właśnie prezentuje. W okienkach oczywiście są folijki. Tak wygląda moja kamieniczka. O. To jest kolejna rzecz. Dalej wykonywaliśmy świąteczny wianek, którego w tej chwili nie mam. Niestety został wydany. 11 dnia, 12 dnia opakowanie na voucher. I u mnie to jest tak się prezentuje w takich kolorach złoto-kremowych. Nie wiem, czy to jest dobrze widoczne. W kolorach złoto-kremowych.
To kolejna rzecz. Dalej było 13 dnia była kartka bombka. Kartka bombka to u mnie w kształcie łezki, wygląda w ten sposób, ze świętą rodziną. I tu również wykonałam shaker i mikrokulki srebrne. Cała bombka jest właśnie w takich kolorach szaro-srebrnych i tylko tutaj te kwiatki w takich odcieniach zieleni. Właściwie morski taki kolor. Tak się prezentuje kartka bombka. Dalej 14 dnia list do Mikołaja. I tutaj mamy do świętego Mikołaja. Tak się prezentuje. I tu w środku mamy miejsce właśnie do włożenia listu. Ja jeszcze nie zdążyłam napisać. Tak się prezentuje list do Mikołaja. 15 dnia było drzewko z szyszek. Wykonałam, ale niestety drzewko już poszło do swojego nowego właściciela. 16 dnia pudełeczko podświetlane. I tu u mnie pudełeczko wygląda tak. Tak się prezentuje. Dalej mamy pudełko na upominek. To był dzień 18. I tu jest moje pudełeczko na upominek. Bardzo takie jaśniutkie. Nie wiem, czy tutaj w tych kolorach słabe mam tutaj światło. Mnóstwo tutaj skrapeczków, papierowe polisencje. I tutaj mamy tekturki z gwiazdeczkami, gnieciuszek. Tak się prezentuje. Kolejna rzecz to był Exploding Box. Z góry mamy w kolorach takich bardzo jasno-błękitnych. Tak się prezentuje pudełeczko. Tu mamy również taką dość bogatą kompozycję. I tu w środku W środku jest kościółek, który można podświetlić. Ja go w tej chwili nie będę wyciągać. Tak wygląda. O. To jest Exploding Box. Co mamy dalej? Dalej był bukiecik. 20 dnia był bilecik, były bileciki na prezenty. I u mnie tutaj są bileciki na prezenty. Tu mam z wykrojnika taką łyżwę, której tutaj można napisać imię. Tu jest uchwyt i można właśnie do prezentu doczepić. Potem tutaj jest bilecik w kształcie taga. Tutaj kolejny. I tu taki okrągły wianuszek również. To są polisencje właśnie z Farmiranu, które użyłam właśnie do dalszych projektów, tak jak i tu na tym pudełeczku. Kolejna praca 21 była kartka gwiazdka. U mnie to z papierów Mindai, zeszłoroczna, czy o nie, chyba starsza kolekcja, dużo starsza. Tak się prezentuje. Bardzo mi się ta kolekcja podobała, więc sobie jeszcze zamówiłam. Tak się prezentuje kartka gwiazdka. Co dalej? Muszę zobaczyć. Kartka tagowa. Kartkę tagową mam tutaj. I to jest moja kartka tagowa, biało-srebrna, bardzo przestrzenna, jak widzicie, ponieważ umieściłam ją na rozetce. I tutaj mamy chyba od filigranek tekturki, to również bombeczka od filigranek, mnóstwo skrapków najróżniejszych i tu kwiatuszki papierowe i tutaj taki słodki właśnie skrzacik, którą formę kupiłam na AliExpressie. Tak się prezentuje mój tag. Powiem szczerze, bardzo mi się podoba, bo jest taki świąteczny, taki biały, czyściutki. Tak wygląda. I tu jeszcze zapomniałam. Dalej mamy kartkę kombinowaną.
Kartka kombinowana to było 23 dnia. Tak się prezentuje kartka kombinowana. Pod taką nazwą żeśmy robili. Tu jest okienko z kalki technicznej. Musiałam podkleić, bo niestety kolor, który był pod spodem, zlewał mi się tutaj właśnie z tymi papierami, dlatego musiałam podkleić białym. I dalej ostatnia rzecz, nie, przepraszam, jeszcze jest torebka na prezent. Tak się prezentuje torebka na prezent. I tu również skrzacik i kompozycja. To jest torebka na prezent i na sam koniec, w ostatnim dniu Scrapmasa wykonywaliśmy skrzacika na choinkę. U mnie się prezentuje w ten sposób. Jeszcze jedno mam pudełeczko, tu zapomniałam wyciągnąć, bo tu było jeszcze pudełeczko jedno. W takim kształcie. To pudełeczko nauczyłam się u Ani Rokickiej i też wykorzystałam właśnie do Scrapmasa. I to na tyle. To są wszystkie moje prace. Zobaczcie, trochę się tego uzbierało. Pewnie tego wianka i drzewka nie wmieściłabym tutaj w kadrze, więc nawet dobrze. Mnóstwo tego, ale wierzcie mi, wszystko znajdzie swoich właścicieli. Kartki powoli już wysyłam, bo to już jest czas. Natomiast różne inne prezenciki będą rozdane. Dzisiaj to wszystko, co chciałam Wam pokazać.